Pragnę być twoją królową i rządzić w twoim sercu na zawsze. Pragnę być twoją królową, bo innej już nie znajdziesz, a królową będę ja. Pragnę być twoją królową i rządzić w twoim sercu na zawsze. Pragnę być twoją królową, bo innej już nie znajdziesz, a królową będę ja. Niebieska suknia już na mnie czeka, a wraz z nią moje przepuszczenie. Na głowie mam koronę prawdziwą, takiej królowej już nie znajdziesz. Królowa jest tylko jedna, to ja, o ja. I nikt nie odbierze mi tytułów, ów. Pragnę być twoją królową i rządzić w twoim sercu na zawsze. Pragnę być twoją królową, bo innej już nie znajdziesz, a królową będę ja. Pragnę być twoją królową i rządzić w twoim sercu na zawsze. Pragnę być twoją królową, bo innej już nie znajdziesz, a królową będę ja. Myślałam, że znalazłam swego króla, ale przeliczyłam się i zamknęłam swe serce. Pod suknią kryje się moje tajemnice. Już nie będę dłużej się oszukiwać. Nie będę szukać króla na próżno. To nic z tego nie będzie. Królowa jest tu. Pragnę być twoją królową i rządzić w twoim sercu na zawsze. Pragnę być twoją królową, bo innej już nie znajdziesz, a królową będę ja. Pragnę być twoją królową i rządzić w twoim sercu na zawsze. Pragnę być twoją królową, bo innej już nie znajdziesz, a królową będę ja.
Myślałam, że znalazłam swego króla, ale przeliczyłam się i zamknęłam swe serce. Pod suknią kryje się moje tajemnice. Już nie będę dłużej się oszukiwać. Nie będę szukać króla na próżno, to nic z tego nie będzie. Królowa jest tu, pragnę być twoją królową i rządzić w twoim sercu na zawsze. Pragnę być twoją królową, bo innej już nie znajdziesz, a królową będę ja. Pragnę być twoją królową i rządzić w twoim sercu na zawsze. Pragnę być twoją królową, bo innej już nie znajdziesz, a królową będę ja. Pragnę być.